Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z testowania wszystkich nowiutkich skinów, które wejdą w tej aktualizacji do Brawl Stars. No i słuchajcie, już teraz tutaj widzicie Frankengroma, czyli skina, którego będziecie mogli dostać totalnie, totalnie za darmo ode mnie. Mam aż takich 6 skinów do rozdania dla was. Oczywiście dzięki temu, że współpracuję z Supercellem, także słuchajcie, jeżeli chcielibyście wygrać właśnie takiego Frankengroma, to wystarczy, że zostawicie pod tym filmem łapkę w górę, zasubskrybujecie mój kanał, czyli wciśniecie ten czerwony guziczek tam na dole, jak już jest dawno wciśnięty, to jest super. No i w komentarzu napiszecie, za co byście się przebrali na Halloween. Napiszcie, nie wiem, może za jakiegoś superbohatera, może za jakiegoś wampira, albo jakiegoś innego wilkołaka, a może właśnie za Frankengroma byście się przebrali na Halloween. Napiszcie w komentarzach, wtedy właśnie będziecie mogli ode mnie wygrać dzisiaj tego skina, a przypominam, że też o 18 zaczyna się streamek u mnie na kanale, także będę pewnie losował wtedy zwycięzcę. A co do tego skina, to ja mu się bardziej już przyjrzałem troszeczkę w grze, no zobaczcie. Ja na początku go zhejtowałem mocno, no bo <laughs> no co, no założyli mu jakiś karton na łeb i tak mówię, no co, o co chodzi z tym skinem? Ale jak mu się przyjrzymy, no to faktycznie tutaj widać jakieś łączenia tego Frankensteina. Troszeczkę mnie dziwi ten czerwony kolor akurat, ja bym tu poszedł w klasykę, w jakieś takie, wiecie, typowe, no jak, chociaż takie kolory jak ma Frank, ale ten plecak naprawdę nadrabia, ten plecak jest naprawdę zwariowany. No i słuchajcie, możemy od razu wypróbować sobie ten nowy schemat testowania zadymiarzy, na przykład na meczu treningowym. I patrzcie, teraz nam się losuje jakiś meczyk i możemy sobie przetestować właśnie jakąś postać, której jeszcze nie mieliśmy albo coś. Także tak to wygląda w grze, zobaczcie, ten plecak naprawdę spoko wygląda. No i też jest to ważnym aspektem, że my zawsze te skiny tak praktycznie widzimy od tyłu, no chyba że idę w dół, nie? To teraz widzimy od przodu, ale in-game naprawdę ten skin wygląda spoko i trochę za bardzo go skejtowałem w mojej reakcji na Brawl Talka. To przesadziłem troszeczkę, faktycznie. Całkiem się cieszę, że pod ostatnim filmem zostawiliście aż 4000 łapek. To jak na Brawl Stars aktualnie to naprawdę bardzo dużo. No i spróbujmy dzisiaj pod tym filmem zrobić podobny wynik. To robimy jakiś daily, myślę, że to jest dobry pomysł. Jak będzie 4000 łapek, to lecimy z daily, a ja tutaj się trochę rozkokosiłem. Jeszcze sprawdźmy sobie ulta. Tu będziemy tylko sprawdzać te skiny, nie ma co. Ej, gościu, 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 dobra, rzucam ulta. Dostanie? Dostanie. Wow, ej, fajny ten ulcik! Ten ult to jest plecak! Ten ult to jest plecak, widzowie. Widzieliście to? Ej, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Potrzebuję jeszcze tego ulta. Daj mi się tutaj naładować? No nie mogę sobie naładować. O dobra, na Poco sobie naładuję. Jak to jeszcze nie mam? Dobra, Poco już teraz dostaję. I patrzcie tego ulta jeszcze raz. Rzucę go pod siebie, bo tu będziecie najlepiej widzieć. Bum. I taka ośmiornica jakaś wychodzi z tego plecaka. Ej, nie, ten skin jest kozacki, słuchajcie. Myślę, że na pewno warto wziąć udział, żeby go zgarnąć. A przypominam, że jeżeli ktoś nie ma Groma, no to oczywiście dostaje i Groma, i tego skina ode mnie tutaj. I teraz codziennie będę wam rozdawał po jednym takim skinku. Także widzimy się w 6 najbliższych filmach. Sprawdzajcie kanał i co? No i lecimy dalej z innymi skinami. Nie chcę tu, żeby było, że o, mam do rozdania, to dlatego tak go super oceniam, ale naprawdę spoko wygląda w grze, no sami musicie to przyznać. Frankengrom. Kolejny skin, który sobie przetestujemy, to jest oczywiście Inspektor Colette. Czyli taki trochę inspektor duszek, coś takiego, nie widzicie, on nawet tutaj lata w ogóle. I skin naprawdę bardzo przyjemny. No i sobie sprawdźmy ją już, słuchajcie, na arenie treningowej. Dobra, no to ataki wyglądają tak. Ej, fajnie, co to tu jest? Co to takiego? Nie mogę się skupić, czekajcie, sprawdzę sobie na dużym ekranie.
To jest jakiś dzbanek? Co to jest? Dobra, nie wiem, co to jest, ale to jest jej głowa może, bo patrzcie, bo taka czapeczka z tego spada, nie? Taka czapeczka jak ona ma taką czapeczkę na głowie. No okej, dobra, to naładujemy sobie jeszcze ulta i zobaczmy, jak ulci wygląda. Boom! Fajnie, takie duszki jakieś są, czy coś takiego za nią. Taka fala, nie? No spoko, spoko. Bardzo fajny skinek. Dobra, następny ze skinów, który troszeczkę zhejtowałem, to jest Pizza Ash. No i zobaczmy, jak to w grze wygląda. Tutaj ma taką fajną animację, że sobie odpala te oczka, jakby tak pizzę wsadzał do środka, czy coś takiego. I ogólnie, no nie będzie to mój ulubiony skin, ale wygląda naprawdę spoczko, no. Nie wiem, miałem jakiś chyba dzień hejtowania ostatnio. Dobra, to zobaczmy jeszcze tego ataki, bo tu będę ciekawy, czy on jakoś tą swoją łopatką do pizzy, czy jak to się nazywa, tutaj będzie tak działał. A nie, to jakoś tak śmiesznie, czekajcie. Jakieś grzybki z tego wypadają. Oj, tu papryczka była. Jakieś składniki od pizzy z tego wypadają. Papryczka i co jeszcze? Nie widzę. Jest grzybek, papryczka, ale dobra, dwie papryczki teraz były. Dobra, to sobie jeszcze szybko ulta naładujemy. No, taki spoko ten skinek. Jak do Asha to nawet git, no. Dobra, rzucamy sobie tego ulta tutaj. Pyk. Pizza leci! I pizza tak... Czekajcie, jeszcze muszę się temu przyjrzeć. Bo fajnie tak wybuchła ta pizza, ale może rzućmy sobie tutaj, żeby to lepiej... O, albo rzućcie sobie gdzieś tu pode mnie, to będzie lepiej widać. Bum. Taka pizza i takie kawałki pizzy lecą. Ty, no ten ulcik jest fajny. Fajnie, że zaczęli więcej robić z tymi ultami. Co jest? Jakieś inne... Ej, jak po rzuceniu ulta te moje ataki się zmieniają. Widzicie to? Co jest? O, tu już mi się chyba kończą składniki od pizzy. Czekajcie, ja rzucę to jeszcze raz. Boom. Dobra i... Nie, no znowu. Co? O, tutaj jakoś też inaczej. Ej, robi trochę wrażenie, nawet fajny. Po ocenie w grze Asha też muszę na pewno ocenić wyżej niż ostatnio. Dobra, teraz będzie coś fajnego, bo teraz będzie kolejny skin, który możecie zdobyć za darmo. I oczywiście skin do Brocka. W ogóle Brock, ile ma tych skinów już tutaj, uhoho. I jest to Zombrock. Zombrock, który no już na trailerze wyglądał fajnie, ma taką trumnę, z której ładuje tutaj swoimi rakietami. Oksy, jedne okularki, w ogóle jedno oczko ma tutaj popsute od okularków. Też ma takie spodnie trochę podarte. No nie, no fajny. No i słuchajcie, tego skina, tak jak mówiłem, będziecie mogli zdobyć za darmo, bo oczywiście będzie wyzwanie u niego. Rakiety lecą tak normalnie, ok. Wystarczy, że tylko wygracie 12 poziomów właśnie z tego wyzwania, to wtedy otrzymacie tego skina za darmo. Z tego co pamiętam, to tam będą chyba jeszcze jakieś fajne emotki do wygrania czy coś, więc no będzie warto pograć właśnie o to wyzwanie. Poczekajcie, rzucamy sobie teraz ulta i sprawdźmy, jak to wygląda. No takie rakiety, po prostu takie rakiety. Ale no skin ogólnie bardzo fajny, no mi się przynajmniej podoba. Przechodząc dalej, słuchajcie, mamy skina do Daryla i no wiecie, był kiedyś mega boxowy Daryl. I nagle ktoś w Supercellu wymyślił, że będzie coś takiego jak Omega Box Daryl. No i słuchajcie, no my chyba wiemy, o co tutaj chodzi. Czyżby niedługo w Brawl Stars miała pojawić się nowa skrzynka, która będzie nosiła nazwę Omega Box?
No nie wiem, nic nie jest potwierdzone, ale bardzo bym chciał, żeby coś takiego wyszło. I słuchajcie, no mam do was pytanko, jak myślicie? Jeżeli z aktualnych megaboxów udało się trafić nawet dziewiątki, czy czasem dziesiątki, to co z takiego mega omega boxa mogłoby lecieć? Ja myślę, że tam naprawdę grube rzeczy mogłyby wypadać. I wiecie co, nie zdziwiłbym się, gdybyśmy mogli nawet trafiać skiny na przykład z takich skrzynek. W sensie, brakuje mi czegoś takiego w Brawl Stars. Myślę, że to by mogło być naprawdę spoko, bo mamy naprawdę mega, mega dużo już tych różnych skinów. No i myślę, że jakby tam ktoś otwierał jakąś skrzyneczkę, powiedzmy za, jakby ona kosztowała 30 gemów, no to tak wiecie, tak sobie rzuciłem i z tego by się dało trafić jakieś skiny właśnie tańsze, droższe i tak dalej, one by miały jakieś swoje procenty szans, to na pewno dużo ludzi by się ucieszyło, gdyby mu trafiło coś fajnego, nie? Sam koncept takiej skrzynki moim zdaniem brzmi naprawdę ciekawie. No i co, no on ma tutaj takie ataki normalne, bardzo podobne jest do tego megaboxowego Darylka. No też nie dziwne, no i dobra, no sprawdzamy sobie ulta. No robi wokół siebie jakąś taką fajną, fajnie to wygląda ta tarcza nawet. <laughs> No, także no, ten Darylek spoko, ja liczę, że to będzie zapowiedź skrzynki. Mam nadzieję, że zrobili taki smaczek specjalnie. Kolejny skin to też do postaci, która ma naprawdę dużo tych skórek. No i słuchajcie, jest to Wściekła Tara, czyli kolejny skin, który teoretycznie będziecie mogli zdobyć za darmo. Czemu teoretycznie powiedziałem? Nie wiem, bo tak naprawdę będziecie mogli go zdobyć za darmo. Wystarczy, słuchajcie, że będziecie oglądali właśnie finały z Brawl Stars, tam jak wszystko było podane w ostatnim odcinku. No i właśnie za to oglądanie będziecie mogli zgarnąć takiego tutaj skinka. Skinek bardzo fajny, też tutaj ma swój telefon, pewnie ogląda, czekajcie, czy tam można się przyjrzeć? Nie, no tam jest oko Tary w tym telefonie. Już myślałem, że ogląda może finały Brawl Stars, zanim jeszcze one są. W ogóle dzisiaj jest taki szybki odcinek, bo właśnie wróciłem z treningu i totalnie nie miałem czasu. I fajne te ataki. Jeszcze sobie tutaj tak z daleka rzucę. To takie telefoniki lecą jakby, nie? Okej, spoko, spoko. Tak jak mówiłem, byłem na treningu, jeszcze taki, nie zdążyłem się wykąpać ani nic, na szybko biegłem do chaty i mówiłem, trzeba nagrać odcinek, bo trzeba film wrzucić o 17, nie wiem, czy zdążę, pewnie się troszeczkę spóźni. Ej! Fajny ten ult. Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Potrzebuję jeszcze raz to sprawdzić. Chwila, to damy to tutaj. Okej. I rzucam tu, bum. Fajne! Dobra, jeszcze raz. Drugą tarę, pyk. <laughs> Nie no, ten skinek też, słuchajcie, ja będę w ogóle na miejscu, ale postaram się brać udział właśnie w oglądaniu tego wydarzenia, żeby też zdobyć tego skina. A no oczywiście, jeżeli ktoś nie ma Tary, a będzie oglądał to wydarzenie i tam będzie brał czynnie udział na stronie, która była podana ostatnio, to chyba było event.brawlstars.com, no to oprócz Tary, no to oprócz skina do Tary dostaje też Tarę. To tak zawsze działa. Dalej mamy, słuchajcie, grawitacyjną Janet. No i ona taka, tak nie poszaleli, w sensie, no w porównaniu do takiej zwykłej Janet, no mam wrażenie, że jest troszeczkę podobna, w sensie, no ma tutaj jakieś dorobione takie skrzydła czy coś takiego. Jakiś ten plecak odrzutowy jest taki trochę jakby z jakichś, nie wiem, troszeczkę filmów starszych czy coś. No, dla mnie taka bez szału, ale ogólnie jest spoko. A to co ona ma? Ej, czy ona ma kerfusia? Czy ona trzyma w rękach kerfusia, widzicie? Patrzcie, to ma buźkę i ma oczki kerfusia, co jest? Dobra, ja taki... No ja taki spoczko. To mogę dużo mówić. Raczej o tym skinie zdania nie zmienię.
Ale sprawdźmy jeszcze ulta. Boom. No i sobie lecimy, ładujemy. Takie bomby spadają, nie? No tak, no tak. No spoko ten skinek, no. Ale chyba na razie mój najmniej ulubiony z tych wszystkich. Dobra, teraz będzie coś fajnego. Już widzicie, że jest tutaj Squeeczek. Komando Squeak! Witam serdecznie! I on ma tutaj jakieś odznaki potężne w ogóle, takie w stylu Brawl Starsowym, jakaś gwiazdka tutaj. To on ma? On ma te swoje przylepne rzeczy w plecaczku, ma też gnata w plecaku i ma jakiś granat w ogóle. I ma, nie wiem, taką opaskę na Rambo. Ej, ten Squeak jest akurat kozacki. Fest chcę mieć tego Squeaka. Dobra, to jeszcze sprawdźmy ataki. Leci taka zielona kuleczka i potem się robi takie niebieskie w sumie standardowo. A, bo to taki granat jest, to jest to, co miał w ręce oczywiście, ten granat jego. To jeszcze trzeba sprawdzić tego ulta, także rzucamy, pyk! I dużo takich małych granacików porozwalanych. No spoko, dobra, czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, to rzucę gdzieś tutaj pod siebie bardziej. Pyk. I tu taki jakby cały plecak spadł i wtedy z niego wypadają te rzeczy. Spoko. Nie no, mi się bardzo ten Squeak podoba. No i teraz słuchajcie, pora na skina, który zrobił na mnie naprawdę duże wrażenie, dlatego zostawiłem go na sam koniec, bo już go sobie musiałem sprawdzić, no po prostu musiałem sobie sprawdzić. Tandetna Panda Penny. Patrzcie, ona w ogóle sobie z rękę odczepia i ma gnata ze swojej ręki, czyli ona jest takim troszeczkę zombie i jeszcze ma kosz na śmieci na plecach, a do tego ma jeszcze swojego przyjaciela Shopa, nie? I ten skin, topka, totalnie topka, bardzo chcę mieć tego skina, bardzo mi się podoba. No i tak, testowałem już go w grze, no ale no już wam pokazuję, słuchajcie. Z tych wszystkich skinów, szczerze, to jest chyba taki, który najbardziej chciałbym mieć. Patrzcie ten atak, pyk. I leci taka rączka, oczywiście tutaj naszej Penny. Co mogę tutaj zrobić ciekawego? Mogę zrobić coś takiego, że postawię sobie tą moją beczuszkę zaraz i wam pokażę, jak to się fajnie tutaj rozpryskuje. To czekajcie, stawiam tu beczkę i pyk. I to tak wszystko fajnie leci, takie kostki, widzicie te kości? Na pewno widzicie, dobra. To teraz rzucimy sobie naszego ulta. I teraz każdy się pewnie zastanawiał po Brawl Talku, czy ultem będzie shop i nagle ten shop będzie się rzucał na ludzi, czy coś takiego. Otóż nie, patrzcie, jak to wygląda, już wam pokazuję. Czekajcie, powkurzamy sobie może tego ziomka. Tutaj troszeczkę, siema. Dobra, damy sobie to, tutaj. Powinno go złapać i widzicie. <laughs> O, dobra, jednak mi tam tego złapało. Jest kosz na śmieci, w którym siedzi shop. Oczywiście jest ten kosz na śmieci, który ona miała na plecach i z tego tam jakiś shop rzuca jakimiś śmieciami. Tu rzucił jakąś kulką zieloną, widzicie, coś takiego. O, tutaj znowu jakieś śmieci z liści lecą w tego tutaj ziutka. Nie no, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Jestem gigafanem tego, naprawdę jestem totalnie gigafanem tego skina. Bardzo chcę go mieć. I szkoda, że on akurat nie jest do rozdania, bardzo fajnie by było, ale mam do rozdania dla was coś innego. Bum, jeszcze raz postawię tego shopa. Shop jest giga słodziakiem. <laughs> Też w ogóle ta animacja tutaj, nie? Jak ona tak wychodzi z podziemi, ten shop jest, zbijałem piąteczkę. No przesłodki, przefajny i chcę mieć tego skina. A tak jak mówiłem wcześniej, no ode mnie macie do wygrania dzisiaj Frankengroma. Jeżeli chcecie go zgarnąć, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, czyli wciśnijcie ten czerwony guziczek tam na dole. No i co? No i napiszcie w komentarzu, jak byście się przebrali na Halloween. Możecie, nie wiem, poszaleć. Najciekawsze przebranie, no może nie wygra, bo będę to losował, ale pewnie dostanie dużo lajków, więc wykażcie się kreatywnością. Ode mnie to teraz na tyle, widzimy się o 18 na streamie. Siema!